To jest Robloxowa gra, która ma GUI i poza tym, tak bym powiedział, prawie nic. Ogólnie ta gra będzie udostępniona już niebawem i tą grę możecie ją, w sensie możecie pisać w komentarzach, co tam mogę dodać, ponieważ ja, jak to ja nie mam pomysłu. Tylko tutaj blok mieszkalny i tablica, że tutaj mam YouTube'a i można się dołączyć. Tutaj coś się zepsuło. No i ogólnie pierwsi, co dodadzą pomysł, to ja te pomysły podpiszę, kto to zrobił. Normalnie fajnie, nie? No to fajnie, że fajnie. Także ja teraz, jak możecie zobaczyć, udostępniam. Niedługo udostępniam. Ta gra już jest... Tylko ja jeszcze dodam miniaturkę, która będzie mówić, że to jest najgorsza gra na świecie. Bo pewnie tak będzie. I ogólnie dobra. Tutaj, że jestem aktywny. Configure game. Game czy play? Dobre pytanie. I dobra. Dodam miniaturkę z tym blokiem. A no tak. Zabluruję to, nieważne. Bo nie, bo macie tutaj mojego nika. Możecie wiedzieć, kto stworzył najgorszą grę na świecie. Hasło jest złe. Kurde. O. Pisałem to samo hasło. Zapisz. Durna rypę. O! Zróbmy opis. Czy Zastanawiałeś się, jaki jest najgorszy role play w Robloxie? Ta gra jest najgorszym roleplayem w Robloxie ever. Okej. Places. Aha. Permisje. A, gdzie tu się miniaturkę dodawało? Overview. Okej. Jakoś się nie... Czekaj. Ja wam zaraz tą grę wyślę w opisie, ale... Bany... Jezus Maria. Editing sobie. Dobra, chyba editing. Config. Kurczę. Dobra. Tylko jak zrobić miniaturę? Jak ja jakoś to zrobiłem kiedyś, ale nie wiem jak. Może configure place? No, nie wydaje mi się tak. Coś mi się nie wydaje. O! Cicho. No ja...
Placeholder. Dobra, mogę zmienię. I to jest to, durny RP. Thumbnails. O, okej, dobra, ja tutaj mam ogólnie przygotowane w PowerPoincie takie coś. Okej. Daję to do kopii. Kopiuj. Kurde. Okej. Nie wiem. Okej. Halo, halo. Dobra. Submituję się. Nie moja wina, że to tak. Access. Access. Co tutaj jest? Version history. Nie, no wszystkie tego samego dnia. A mogę permisję? Mogą pobierać kopię, będzie fajnie. Dobra, dobra. Analytics. Finance. Dobra. Także durny RP jest już gotowy. Daję jeszcze wam link w opisie. Jeszcze zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Dajcie mi chwilę. Starter GUI. Screen GUI. Pokaż to, co to jest. Ej, nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, visible muszę dać. To jest... Nie, to są autka, to ma być invisible. A to jest... Weź, bo się A to co to jest? Dajmy to visible. Frame. Tą ramkę, żeby była... To jest zgłoś błąd, nie. Kurde, gdzie jest update log? O, to będzie już na stówę update log. Size. Co mi tam? Nowy update. Powstała właśnie ta gra. Bez niej Roblox by było o wiele lepszy. U was to się wywali przy wejściu. Także okej, fajnie. A jeszcze to musimy save i spublikować zmiany do Robloxa, nie? Nie. Dobra, powstanie 2000. Niestety nie sprawdzę, ponieważ mój Roblox jest zepsuty. Zobaczcie, wejdę sobie w mój profil.
Wyświetli pełny profil. Jak wejdę w moją gierkę, to ona nie zadziała. Wierzcie sobie lub nie. Ale i tak nie zadziała. No, Roblox będzie miał wielkiego laga. Także pa, pa!